Elo, elo, następny odcinek z Better Minecrafta. Już musimy wywalić. Oczywiście znowu hardcore, ja się nie poddam, uda mi się. Ciekawostka, jakoś 5 godzin temu zrobiłem miniaturkę do tego filmu. A tego filmu jeszcze nie nagrałem, nie? <laughs> Dobrze mi poszło. Ale nie poddaję się. Będę próbował. Nie wiem, czy nie zrobię nawet daily, dopóki nie zrobię jakiegoś ładnego podejścia. Podejścia w sumie. Co ja w Isaaca gram. Chodziło mi o to, że dopóki nie zrobię jakiegoś fajnego świata, dopóki nie przeżyję jednego odcinka chociaż, lub więcej, a potem co? No jeden odcinek na tydzień, postaram się. <laughs> Postaram się. Zobaczymy, jak wyjdzie. Dobra, lecimy. Loading terrain. W ogóle, bo miałem nagrywać ten odcinek, nie? Ale Isaac Repentance się zjawił na moim koncie. Więc, wiecie, sami przez siebie, nie? Dwa razy więcej kontentu. O, hej? Hej? Okej. Co tu za jakieś podziemia? O, jedzenie. Hej. Okej. To są wszystko najpewniej te beczki jakieś, ale... Dobra, ale tego nie potrzebuję. Bowl. Nie chcę tego. Co to za jakieś zupki? Czy tym można bić? Dobra, to ma jakiś damage. Bone meal, woda! Jej. Jej. Dobra. Siekierka. Daj mi tą siekierkę. Okej. Dobra. Mamy już coś. Co to jest? Ryż. Okej. Dobra, dawaj mi to drzewo. Dobra, lecimy tu, tu, tu. Hop. To co, water? Zginę? Zginę? Nie zginę. Huh. Water! Nie ma to jak ryzykować to, że od razu się praktycznie padnie. O nie, właśnie, na mapie. Delete. Delete.
What the heck is this? Dobra, create spawn confirm, ok. Ej, ej, ja usunąłem ten. Confirm deletion. Confirm deletion. Ok. Dobra, ale gdzieś tu jest ten. Gdzieś tam jest portal do Netheru. Zniszczony oczywiście, bo czemu by inaczej. Ale no, on może być fajny, więc sobie go wezmę. I widzę jakąś świątynię. Co to jest? Ej, a to nie będzie ta świątynia z Ice and Dragon? Nie, Ice and Fire? I tutaj nie będzie meduzy czasem? Nie wiem, zobaczymy. Bo ja nie wiem, wiem, że było coś takiego, że na Ice na I... Hej! Hej! O! Oho, ho. Oj, tu chyba... No chyba coś nie wyszło. Dobra, ale znajdę więcej takich skrzynek? Tu spawner na pewno. Znajdę więcej takich skrzynek? Nie? No to cóż. Dobra, nie znajdę to nie, no cóż. Dobra. Lecimy. Co chciałem osiągnąć w tym odcinku? Bo na pewno nie osiągnę tego, co jest na miniaturce, ja to wiem. <laughs> Wiem, że tu jest bardzo dobry loot, bo znam tą strukturę. O, ty. Dobra, go trzeba zabić, bo... Czemu nie? O. Sprzedajesz coś fajnego. Chodź tu! Czemu go zabiłem? Możecie się spytać. A lepsze pytanie to jest, czemu nie? Ej, dobra, ja miałem iść tam, a nie do tej struktury. To jest lepsze pytanie. O, hej.
Lecimy, hop. Jak widzicie, nie jestem jakimś mistrzem szybkiego craftowania. Dobra. 360. 360. Siu. Jedzenie. Dużo jedzenia. O, hej. Dobra. O, widzę chyba, że są tu znowu sumy. Te sum karłowate, jak dobrze pamiętam, napisał Davix. Z tego co pamiętam. Więc w ogóle dzięki, że napisałeś. Więc tak. Dobra. A Blue Crying Obsidian. Okej. O, Unbreaking. Smithing Table. Żelazo. Hej, to ja mogę po tego diamenta wrócić się. Chyba. Tak. Hej. That's pretty good. Dobra, to ja wezmę to złoto od razu w sumie. Ej. O, tam widzę żelaza więcej. Nie, nie, nie. Au, au, au. To boli. Au. Na serio musiałem akurat spaść na ten magma block. Akurat z tych wszystkich rzeczy, akurat na magma block. No super, nie? To mogę wywalić. A to żelazo. Ej, widzowie. Wiecie, jaki jest plan? Wchodzę zaraz do tej struktury wielkiej. <laughs> To jest plan. Tylko szybko sobie przepalę żelazo i zrobię miecz i tarczę. O, tarcza na pewno się przyda, tylko nie mam drewna. Okej. To w międzyczasie... Nie, bo znowu będę... A ty czym jesteś? To jest jakiś posąg. Co to za latająca pszczoła? W sumie pomnik latającej pszczoły. What the heck?
Ten bone meal jest trochę bardziej żółty niż zwykle. Jestem takiego zdania. Dobra, to mogę wziąć. Dobra. 360. Wow, nawet się udało. Nie spodziewałem się tego. Dobra, potrzebuję drewna. A jak zdobędę drewno, mogę iść do tej struktury. Tylko najpierw muszę zdobyć drewno. Ciekawe, czy na to drzewo też zadziała ten... No. O, działa. To fajnie. A, bo to jest akacja zwykła. A, no to chyba, że tak. Czekaj, ja mogę zrobić emeraldową tarczę czy coś? Shield. Sky Jane. Diamond. O nie, to nie. To nie mogę. To słabo. Dobra, ale muszę wrócić się do czego? No gdzie była ta struktura? Tego wcześniej nie widziałem. Ciekawe, jak szybko zginę. O, okej, rzeczy. Ej, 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 ej. To było przez laga, dobra? Każdy to widział, że to było przez laga. Ja nie muszę chyba tłumaczyć. Tak, jak widzicie, tarcza tu nie jest aż tak OP jak w zwykłym Minecrafcie. Bo tu nie blokuje cały czas, dopóki się nie zniszczy. Tylko tu ma cooldown. Dwa diamenty. Trzy diamenty! Widzowie? To oznacza, że mogę zrobić diamentowy kilof. Cztery diamenty!
Kilof? A nie, 5 diamentów! Ty, ja liczyć nie umiem. Dobra, to jeszcze zrobię sobie miecz. Ty, dobra. Jak ja na 100% już przeżyję. Z takim uzbrojeniem, to nie ma szans, że ja nie przeżyję. Szanujmy się. A! Coś do mnie strzela. Ała! Ała! Nie! Szkielet! Nie! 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 Nie znowu przez ciebie! Nie! Dobra! Dobra, jednak odwołuję to. Odwołuję to. Łatwo bardzo mogę zginąć. Łatwo bardzo mogę zginąć. Proszę. Proszę łóżko. Ja nie chcę nocy. Nie sądziłem, że to jest aż tak trudne przeżyć tutaj. W sumie czego ja się spodziewałem po hardkorze? No dobra, ale w zwykłym Minecrafcie to hardcore jest o wiele łatwiejszy. A tutaj tarcza nie jest już OP. Co to ma być? Kto wymyślił, żeby tarcza już nie była OP? Halo. To sensu nie ma. Dobra, czy tu znajdę łóżko jakieś? Bo wydaje mi się, że nie znajdę. No to to trochę komplikuje sprawę. M, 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 M. Może nie. Może nie chcę ginąć. Przynajmniej tak szybko. Dwa endermany. Wziąłbym je 4 endermany? O nie, dwa szkielety. Ha, ha, szybkie uniki. Creeper! Oh man. Creeper! Dobra, ale... Dobra. Musicie dać lajka i suba za tą akcję. Widzieliście to? Jak dobrze się obroniłem. Ej, to jest ten sam domek co wtedy. Miałem jako dom. Czyli to będą łóżka. Tak! Jest! Jest! Widzowie, żyje.
Dobra, wszystko co mi nie jest potrzebne to zostawiam. To może się przydać. Łódka może się przydać. Co może się jeszcze przydać? Chyba nic. Czy coś może się przydać? Chlebki na pewno mogą się przydać. W sumie na pewno się nie, że mogą przydać, tylko na pewno się przydadzą. Chłypa. Dobra, ale sub i like musi być, halo. Tak. O nie, szkielet. Taką akcję to zobaczycie tylko u mnie oczywiście, nie? Dream może mi czyścić buty przecież, nie? U niego to jakieś... Co to jakieś polawie łódkami, a tam, co to te akcje wcale nie ustawione. Nie no, nie wiadomo, nie wiem w końcu czy są ustawione, czy nie. Czy by były jakby... Mało mnie to tak szczerze interesuje. O, pół. On takich water skilli nie robi przecież, nie? O, lawa pulka. Ej, do Netheru jakbym się dzisiaj jeszcze wybrał? A to ciekawe. Dobra. Czas na zabawę. Zobaczymy, czy przeżyję. Zgaduję, że... No tak. Zapomniałem, że teraz tak działają liście. Curses. Odejdź. Szkielecie głupi. Nie lubię szkieletów od ostatniego odcinka, wiecie? Który się jakoś dobrze nie przyjął, ale... No cóż, jakoś się nie dziwię po moim skillu, nie? Co tu za żaba była? Zniszcza.
What the heck? Ciasno. Oh! Giga Big Win, widzowie, Giga Big Win. Giga Big Win, nie, po prostu 5, 3. Giga Big Win! Turtle! Wezmę sobie te biblioteczki, bo może się przydadzą. A, no tak, latające świeczki. No tak, Minecraft, jakby zapomniałem. Dobra. Dobra. Okej. Ale ich ograłem. Ale ograłem ich, widzowie. Widzicie to, jak ograłem? Ale ogranet? Antek. No ile tego będę jeszcze bił? Tak chyba pójdzie szybciej. Stwierdzam. Co mogę zrobić ze spawner fragmentu? Spawner, bla, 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 bla. Silencer. Wow!
No ale czy wy możecie? Guns and Roses. Visit the Thornborn Tower. To jest jakaś wieża Thornbornu, czy jak? Czemu ty nie masz knockbacka? On nie dostawał knockbacka, on miał cheaty, widzowie. Bookshelfy. Więcej bookshelfów. Ty, jeszcze więcej tych bookshelfów. Ej, dobra, ty. Ja obstawiam, że ja już mogę mieć cały enchanting. Dobra. Wchodzę na górę. Okej. Złote jabłko! Okej, dzięki temu na pewno wygram grę. Będę zbierał te książki. Dobra, chyba nie ta wieża, szczerze. Dobra. Wezmę w taki sposób. Już nie będę się z nimi bił. Ani szukał dobrego przejścia, nie? Bo to sensu nie ma przecież. Słyszałem szkieleta. Jak tu będzie coś, co strzela, to się załamę, widzowie. Ta. A propos czegoś, co strzela, nie? To co, widzowie? Widzimy się jutro. Nara.